Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was telezakupy Mango. Dzisiaj mam dla Was prezentację nowej linii walizek, toreb, plecaków, sakiew od ThinkTanka. Ja ostatnio, jak robiłem tego typu film, no to zakochałem się akurat w walizce Airport Advantage X T bodajże. I ja ogólnie, jeżeli chodzi o plecaki, torby i takie rzeczy, no to mam kilka swoich takich standardowych rzeczy, które po prostu używam na specjalne okazje, czyli normalnie na co dzień mam plecak Peak Design Everyday trzydziestolitrowy. Na większe zlecenia wymagające plecaka mam recenzowany na tym kanale Wandrd Provoke i on tam jest, po prostu można tam upchnąć bardzo dużo sprzętu, natomiast jeżeli już potrzebuję rzeczywiście dużo sprzętu i muszę z tym jeździć gdzieś, to po prostu biorę walizkę. I ta, ta walizka jest właśnie od ThinkTanka. Tutaj mamy trochę nowszą wersję, też zmodyfikowane kółka, o tym sobie powiemy, czym się różni, co jest fajniejsze, co bym wolał w <laughs> mojej. No i do statywów, do takich wielkich, po prostu do żelastwa mam torbę taką długą Stand Managera pięćdziesiąt dwa od ThinkTanka. Ja tym rzucam, ja tego nie szanuję, to się trzyma bardzo dobrze, wszystkie zamki pięknie działają, także jestem bardzo zadowolony. No i tutaj dystrybutor się zapytał, czy nie chciałbym zrobić takiego przekroju nowych toreb, no to stwierdziłem, że dobra, może coś fajnego sobie znajdziecie, ale to jest takie, wiecie, pokazówka po prostu, co jest w nowej linii. Zacznę od tych mniejszych rzeczy. Tutaj mam takie dwie sakwy i są to takie mm, kabury, pochwy, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, jeżeli chodzi o tłumaczenie na polski, holster, czyli tak jak kabura do pistoletu po angielsku. Tutaj mamy nawet holster jako nazwę. No i mamy dwa modele na aparat mniejszy i na aparat większy. Są to mm, takie holstery, które można przyczepić sobie bezpośrednio na przykład do paska, do spodni, dlatego że one mają tutaj taki na rzep, taki uchwyt, który jest tutaj dosyć sztywny, wtedy możemy do paska sobie to przypiąć i gdzieś do spodni to sobie przyczepić, plus też przy każdym jest taki dodatkowy pasek też na rzep odczepiany, który możemy dodatkowo sobie na przykład wokół uda owinąć, żeby nam się nie majtało. Także jest to takie dla fotoreporterki, zakładam, że bardzo wygodne. Ja jak fotografowałem koncerty, to nie ukrywam, że coś takiego by mi się wtedy przydało, bo chodziłem z taką torbą na ramię, która mi się zawsze majtała, a w fosie jak jesteście na koncertach, no to tam czasami o kogoś można się obić. Coś takiego bym wolał wtedy, gdybym był. No dzisiaj nie robię, także ja użytku z tego osobiście nie mam.
Te holstery u góry mają kieszonkę, w której znajduje się pokrowiec przeciwdeszczowy, także to też jest odpowiednio przygotowane na wszelkie warunki pogodowe. Jeżeli chodzi też tutaj o takie kieszonki poboczne, no to tutaj mamy z boku taką mm, płaską, którą, w którą możemy sobie po prostu coś włożyć, jakieś dokumenty, portfel, coś w tym stylu, to wtedy będzie od zewnątrz, nie będzie od wewnątrz, także nie mamy tego schowanego tak, żeby nie, ktoś nam nie mógł tego powiedzmy ukraść. <laughs> Ale to też jest powiedzmy trochę inny typ tego holstera, raczej przy nodze może byśmy wyczuli tego typu po prostu akcje. Są też przeróżne pętle dookoła i uchwyty różnego rodzaju, także to jest coś, co możemy łatwo przyczepić do siebie, do ciała, ale dodatkowo mamy też również pasek, czyli możemy ten holster użyć po prostu jako takiej torby przez ramię, dzięki czemu po prostu nie musimy tego mieć przyczepionego do siebie, tylko możemy to przerzucić, jeżeli po prostu potrzebujemy. W środku jest też sakiewka na rzep, tu możemy sobie kartę schować, cokolwiek. No i oczywiście też mamy taką na rzep odczepianą klapkę i oczywiście po prostu tutaj wkładamy aparat, powiedzmy z obiektywem przypiętym od razu tak z góry. Możemy też tutaj włożyć sam obiektyw, to co tutaj włożycie, to od Was zależy. Pętelki są bardzo fajne, dlatego że są one mm, takie z takim gumowym, dodatkowym, z takim plastikowym elementem, który ułatwia bardzo szybkie włożenie palca tutaj i złapanie za to. Czasami, wiecie, te pętelki, jak po prostu jest zwykły sznurek, no to gdzieś tam w tych palcach może nam uciec. Tutaj bardzo łatwo możemy w te pętelki wszystkie tak mają po prostu palec włożyć i jest spoko. Ta górna jest zapinana na dwa zamki, także możemy z każdej strony to sobie odpiąć, reszta ma po prostu pojedynczy zamek. I to, co jest też fajne, tutaj na dole mamy powiększenie. Także jeżeli mamy dłuższy obiektyw, ale mniejsze body, bo tutaj mamy taki powiedzmy większy rozmiar na body z gripem i taki standardowy, to zawsze możemy sobie wydłużyć naszą sakwę, nasz holster, żeby pomieścił nam na przykład jakąś większą lufę. Także tego typu, tu, tego typu, także takie rozwiązanie jest bardzo fajne, jeżeli mamy możliwość właśnie kustomizacji sobie. Ten większy ma to samo, dookoła ma te same w sumie kieszenie, tylko po prostu profil jest większy. Też posiada u góry tę ochronę przeciwdeszczową i w środku po prostu większa klapka, także jak mamy takie body duże typu Canon R trzy, R jeden, Sony Z dziewięć albo cokolwiek z gripem, Sony Nikon Z dziewięć albo Sony jakiś z gripem, cokolwiek z gripem, no to po prostu tutaj mamy większą wygodę. Natomiast jeżeli chodzi o głębokość, to są podobne, zwłaszcza po rozszerzeniu. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o te holstery.
Teraz porozmawiamy sobie o plecaku. Jedyny plecak, który dostałem tutaj do omówienia, jest to Darklight dwadzieścia litrów. Tutaj mamy go w kolorze zielonym, on chyba też występuje w kolorze czarnym. Z przodu mamy takie rzepy, te, ta miękka strona, nie ta ostra. I też mamy taką siatkę, nie wiem, szczerze mówiąc, na trytytki można tutaj sobie <laughs> coś przyczepić, jeżeli chcecie. Tutaj z drugiej strony, w przeciwieństwie do holsterów, sznurki nie mają tej pętelki, ale są zabezpieczone takimi, mm, takimi też materiałami. Tutaj staram się złapać w tej drugiej kamerze, takimi materiałami, tworzywem i mają na końcu pętlę, dzięki czemu się przede wszystkim przez ten materiał, nawet jak rozwiążą, to się nie rozpruje, a też bardzo łatwo się to łapie. Tutaj większość zamków, znaczy więcej zamków ma już dwustronną tam jakąś funkcję, bo tutaj mamy na przykład dwa zamki i z przodu mamy tutaj sobie kieszeń teraz taką płaską na laptopa, tablet, cokolwiek. Mamy też tutaj wewnątrz, jeżeli sobie odchylimy, mamy wewnątrz też kieszeń na na przykład karty pamięci. Tutaj mamy wewnętrzne dwie przegrody, także z przodu możemy sobie też coś włożyć, jeżeli potrzebujemy. Natomiast jeżeli chodzi o, bo tutaj muszę o, odgiąć, o główną kieszeń, ja ją sobie odepnę. Nie chcę, wiecie, rozwalać tutaj całego plecaka, bo jak będę go odsyłał, to też fajnie, żeby był użyteczny. Jeżeli sobie otworzymy cały tył, to też mamy tutaj przestrzeń na laptopa. Także jeżeli chcemy mieć bardziej bezpieczne, bezpieczny nasz sprzęt, to tutaj jest ta przestrzeń dedykowana na laptopa, czy też nawet na tablet. Z przodu tam nie wejdzie duży laptop, może czternaście cali wejdzie. W każdym razie tutaj ta, przez, ta kieszeń jest też tutaj usztywniona, ta część, i od pleców jest spora pianka, taka oddychająca, zaraz to pokażemy. No a co akurat też jest całkiem fajne, że po otwarciu plecaka, czy też w tej wersji jak przychodzi do nas, to jest pokazane ewentualne ułożenie aparatów. Tutaj bardzo fajnie, że jest Nikon, także plus dziesięć do szacunku. <laughs> Ale oczywiście możemy sobie wszystkie przegrody sami manipulować nimi, też osłona przeciwdeszczowa. Także tutaj zmieści się nam sporo sprzętu. Tutaj już jest taki plecak. On na wysokość, ja bym powiedział, że tu jest taka gdzieś osiemdziesiątka piątka, e, jakiś standardowy zoom. No tutaj raczej w pionie nie postawimy żadnego teleobiektywu, ale trzeba przyznać, że ogólnie miejsca jest sporo. Zamki są strasznie duże i mocne. Tak w ogóle te wszystkie zamki tutaj, te nawet suwaki sprawiają wrażenie naprawdę takich e, solidnych. Tutaj, o, proszę bardzo. Wielkie, ogromne zameczki tutaj są, także to jest akurat bardzo fajne.
I też tutaj mamy pianeczkę, także ona nam oddycha, plecy nam będą oddychać. Tutaj też mamy e, taki pasek, w sumie nie wiem dokładnie do czego, ale coś na pewno można tutaj przyczepić, coś z tym zrobić. Mamy tutaj pasy biodrowe, mamy pas piersiowy, także możemy sczepić, jeżeli potrzebujemy. Przy tych naramiennikach, które też są wyłożone taką samą pianką jak tutaj oddychającą, mamy też pętlę, także jeżeli potrzebujemy sobie na szybko jakiś karabinczyk przyczepić tutaj do ramienia, ja często tak robię na przykład z blendami do jakiegoś paska. Akurat w Peak Designie nie mam takich tutaj, mam bardziej z boku, no to do takich rzeczy karabinczyk po prostu e, przypinam sobie jakąś blendę albo mm, jakiś taki target mały, czy tam jakiś mały softbox typu e, Beauty Dish od Round Flasha, których już niestety nie ma, także niestety. Wracając do przodu, tutaj od góry mamy kieszonkę na jakieś takie płaskie rzeczy, dokumenty. Tutaj z tej strony znowu mamy takie pętle, także widać, że to jest taki bardziej outdoorsowy jakiś plecak, gdzie chciałoby się tutaj naprzyczepiać dużo rzeczy, nie wiem, śpiwór nawet przyczepić, cokolwiek. Jest sporo uchwytów, sporo pętli, na które możemy dużo rzeczy właśnie sobie tutaj sami skustomizować, przyczepić, cokolwiek zrobić. Te rzepy też spoko, możemy zawsze sobie jakąś naszywkę walnąć. No i też do sprzętu mamy oczywiście wjazd od góry. Tutaj ta kieszeń, ta klapa jest dosyć sztywna, na to trzeba uważać, ale też plus e, oczywiście, że nam chroni sprzęt, plus prawdopodobnie jest odpowiednio uszczelniona. Cały oczywiście plecak wykonany z takiego materiału, który by tam jakąś e, wilgoć powiedzmy odprowadzał, czy też nie przepuszczał, ale oczywiście ta pokrywa przeciwdeszczowa w zestawie jest. Także plecaczek bardzo fajny, jeżeli chodzi o boczne kieszenie, no to tutaj mamy raczej na zasadzie pasków. Mamy z boku dwa paski plus też różnego rodzaju pętle, uchwyty. Także mamy z tej strony. Z tej strony mamy również paski, tutaj też taki dłuższy, plus taką kieszeń, którą po prostu te paski musimy rozczepić, także kieszeń na butelkę też jest. Ja to sobie rozczepię, żeby można było sprawdzić, ile tutaj wlezie. Górna jest trochę węższa. Półtora litrowa butelka może na styk, nie, nie, raczej litrowe jakieś albo termosy, bidony, plus na dole jest trochę większy tutaj zakres regulacji tego paska. E, Także możemy prawdopodobnie też sobie statyw na to przyczepić, na te paski, jakoś tak za nogi złapać, żeby to nam się trzymało, ale ja osobiście, jeżeli chodzi o takie mm, statywowe uchwyty do plecaków, Ja osobiście, jeżeli chodzi o takie statywowe uchwyty do plecaków, to wolę jakieś bardzo dedykowane, bo zawsze te, te statywy się trochę majtają, a jeśli chodzi o też noszenie takich statywów, to wolałbym jednak albo statyw odpowiedni, albo mieć gdzieś bardziej od spodu taką opcję na przyczepienie. Tutaj mamy takie uszy małe wystające na spodzie, ale wątpię, żeby tutaj się jakoś mocno dało statyw przyczepić, także jeżeli o tym myślicie, to tutaj od, od dołu powiedzmy, że się nie da za bardzo, ale jeżeli używacie tego typu plecaków, no to na pewno jakieś zastosowanie na tutaj ze statywem znajdziecie, także to już zostawiam Wam, bo ja osobiście z, tak ze statywami właśnie przypiętymi nie latam, ale plecak, jego design, kolorystyka i tak wykonanie raczej przypomina coś bardziej takiego leśnego dla górników, <laughs> dla ludzi, którzy lubią sobie w góry wyjść właśnie z plecaczkiem, ze sprzętem, także jeżeli Was coś takiego interesuje, dwudziestolitrowa wersja, ta akurat tutaj mam, na pewno są też inne wersje, także warte do sprawdzenia. I na koniec to, co nam zostało, to walizki, czyli w sumie takie think tankowe, najbardziej popularne yy, przedmioty. Tutaj mamy dwie, mamy mniejszą, większą. To jest powiedzmy, nie wiem, czy to jest nowa wersja mojego yy, Advantage, bo to się też Airport Series ogólnie to jest. Yy, to jest Roller Derby, wersja druga. Ja mam yy, Airport Advantage X T. X T wersja po prostu lżejsza, z odrobinie lżejszych materiałów. Jeżeli chodzi, wiecie, o nadbagaż, no to tam można zawsze coś tam chyba z pół kilo czy ileś więcej włożyć. Tutaj raczej wersje standardowe. Te wersje są na kółkach takich przegubowych. Każda z walizek ma po cztery podwójne kółka, łącznie takich osiem kółek. Te wszystkie elementy są wymienialne, żeby można było je naprawiać. Sprawdźmy sobie mniejszą walizkę, to jest wersja Navigator, Airport Navigator. E, tutaj ogólnie wiadomo, rączka wysuwana bez problemu. U góry mamy bardzo fajne zaczepy. Tutaj mamy takie dwa fajne zaczepy, dzięki czemu możemy właśnie na przykład statyw na górę postawić. To jest akurat bardzo przyjemne, jeżeli musimy ze, ze statywem podróżować, z czymkolwiek, także to jest akurat spoko. Jeżeli chodzi o zewnątrz, no to tutaj mamy z przodu mamy taką kieszeń, do której możemy coś włożyć też prawdopodobnie ze dwie nogi statywu pionowo. Z tej strony mamy dokładnie taką samą kieszeń, także dwie rzeczy możemy tutaj jeszcze pionowo sobie zrobić. Jeżeli chodzi o przód, to tutaj mamy kieszeń Nie wiem, czy ta jest dedykowana na laptopa, ale to wiadomo, że wszystkie te dokumenty pierdoły. I to jest akurat spory plus. Mamy ograniczniki, także jeżeli mamy takie paseczki, które oczywiście możemy wyczepić, ale jeżeli nie chcemy, żeby nam coś wypadło, to mamy tutaj bardzo fajne właśnie takie zaczepy, które powodują zatrzymanie naszej klapy. I tutaj mamy miejsce na laptopa, mamy miejsce na ewentualny tablet, także płaska kieszeń standardowa i oczywiście wejście do sprzętu, jeżeli byśmy chcieli z tej strony wejść, a jeżeli chce, nie chcemy od tej strony wchodzić do sprzętu, no to mamy też górę. Tutaj mamy też taki mały, małą oczywiście kieszonkę na jakieś dokumenty pierdoły, ale też na kłódkę. Mamy miejsce na kłódkę, na nasz, nasze zabezpieczenie. I tutaj oczywiście, jeżeli sobie zepniemy, tak, jeżeli sobie zepniemy, mm, Boże, suwaki, jeżeli sobie zepniemy suwaki, no to one mają taką pętelkę, do której można sobie kłódkę przyczepić. Jeżeli je bardzo ładnie sparujemy, to myślę, że dalibyśmy radę wszystkie cztery zamki na raz złapać. Od góry mamy klapę, która znowu nam pokazuje aparaty Nikona, także ogromny plus <laughs> za, to, za ten model. Tutaj z tej strony mamy dwie kieszenie takie siateczkowe na małe pierdoły, dokumenty czy też karty pamięci. Natomiast tutaj od góry mamy, może tak pokażę, cyk, wejście pokazuje, że dwa body z gripem w pionie się zmieszczą. Papierologia. Pasek bardzo gruby, z bardzo mocnymi tutaj e, zaczepami, jeżeli chodzi o kotwicę tutaj. W tych kieszeniach po bokach są metalowe pętle, za które możemy to zaczepić, także przez to, że on jest, ta walizka jest trochę mniejsza, no to też po prostu możemy wziąć pod uwagę to, że może działać również jako torba, także jeżeli chcemy szybko ją zarzucić na torbę albo mamy nierówne podłoże, no to możemy tutaj się bardzo szybko przemieścić, jeżeli o to chodzi. W środku bardzo dużo przegród, oczywiście osłona przeciwdeszczowa, wszystko do możliwej konfiguracji. Plusem ogromnym tych toreb, tych walizek, wszystkiego jest to, że jest taki właśnie wkład pokazujący, jak można mniej więcej rozmieścić nasz sprzęt. Również widok z góry, jak i z boku. I mamy różne konfiguracje, plus też całą listę tutaj sprzętu, który nam się zmieści. Także to jest akurat bardzo fajne, bo nie we wszystkich plecakach to jest. Przyznam, że czasami po prostu chciałoby się wiedzieć, co można tutaj skitrać, a nie zawsze wiadomo. Także to akurat duży plus. No i mamy ostatnią walizkę, tą największą, czyli Derby wersję drugą, co Wielkościowo jest podobna bardzo do mojego Airport Advantage właśnie X T, z tym, że jest trochę wyższa i tu też pewnie więcej sprzętu możemy sobie włożyć. Rączka klasycznie. Tutaj jeżeli chodzi o boki, tutaj mamy w ogóle oznaczenie na statyw, jeżeli chodzi o montaż statywu. Będzie to widać w kamerze. Pięknie, może coś wyostrzy. Cyk. E, mamy również tutaj oczywiście kieszonkę na nogi statywu. Z drugiej strony mamy bardzo fajną rączkę. Ja to też bardzo lubię właśnie w moim tym, e, Airport Advantage, że mogę złapać zarówno w poziomie, jak i w pionie, jak i od dołu też. Tutaj mamy taki pasek. Także jeżeli musimy położyć gdzieś w, na lotnisku, czy gdziekolwiek, czy wrzucić do bagażnika torbę, to mamy bardzo dużo punktów zaczepienia. Także nawet taka tutaj rączka od spodu, gdzie możemy, taki pasek, gdzie możemy po prostu to złapać, jest bardzo fajne i bardzo, e, tutaj przydatne. Jeśli chodzi o główne, mm, kieszenie, no to wiadomo, tutaj z góry mamy taką bardziej laptopową z przegródkami. Jest, panie? Jest, masz tutaj. Łapiesz tutaj wszystko, cyk, cyk, cyk. Mamy różne przegródki, mamy mniejsze, większe, mamy, e, przedział na, e, samego laptopa, mamy przedział na, e, również tablet plus inne takie małe akcesoria, także tutaj możemy sobie wszystko złożyć, włożyć. Dla mnie osobiście wolałbym, żeby taka przegroda w końcu była jakaś taka walizka, która te przegrody będzie miała albo od środka bardziej, e, chociaż do większe się jednak łatwiej tutaj włożyć, albo gdzieś może z tyłu, tak żeby ta część sztywna od części aparatowej była oddzielona taką częścią na laptopa, dlatego że ja często tutaj w mojej walizce włożę laptopa i zawsze się boję, że ktoś mi po prostu coś postawi na tą walizkę, coś rzuci i będzie po laptopie. Mam nadzieję, że tak się nigdy nie stanie. Jeżeli chodzi o główną, wielką przegrodę, no to znowu ogromna wkładka z różnymi opcjami, możliwość tutaj, e, sobie dostosowywania wszystkiego, osłona przeciwdeszczowa, jak najbardziej. Mamy ogromną możliwość tutaj manipulacji tymi wszystkimi, e, tymi wszystkimi przegrodami. To, co należy pamiętać, wysokość walizki nie jest równa na całej, e, głęb-, w sensie głębokość walizki nie jest równa na całej powierzchni. W środku zawsze mamy ten pas taki podwyższony przez rączkę tylną, przez ten stelaż. Także wysokie obiektywy możemy powkładać po bokach i tutaj przeważnie, e, w tego typu walizkach spokojnie wejdzie jakiś nawet zoom pionowo. Mi nawet wchodzi lampa A D trzysta właśnie pionowo. Na środku jest już niżej o, tą, o ten właśnie stelaż, także tutaj wkładamy mniejsze obiektywy. No i mamy body powiedzmy z góry. I tutaj to, co w Think Tankach bardzo lubię, to te takie mm, wycięte w U przegrody, które podtrzymują nam obiektyw, jak wkładamy z body z przypiętym właśnie obiektywem. Jak sobie tutaj włożymy, to nam nie lata. Także to jest bardzo fajne, jeżeli chodzi właśnie o tę serię. Tutaj oczywiście mamy siatkowane przegrody. Mamy dwie małe, jedną dużą. I jeżeli chodzi o zabezpieczenia, to pomimo tutaj u góry, no odepnij się, również kłódki na kabelku, mamy dodatkowo bardzo fajne zabezpieczenie w postaci już tutaj takiego zamka na, na nasze właśnie uszy tych, tych zamków, gdzie one są, bo muszę je przeprowadzić z tej strony, o, na, na całą ten. I teraz ten element, jak się otworzy, to ma miejsce na to, żeby właśnie te zamki po prostu włożyć tutaj i zatrzasnąć, także nie, roz, nie rozczepimy, nie rozczepimy naszego zamka, nie musimy tam tej kłódki wyciągać, po prostu mamy tutaj już taką wbudowaną dodatkową. Dobra, to by było na tyle. Taki przekrój y, toreb, plecaków, holsterów i walizek od ThinkTanka. Jeżeli się zastanawiacie nad takim sprzętem, gorąco polecam się zainteresować, bo ja swojego, mówię, nie oszczędzam. Ja to torby rzucam. W moich akurat są większe kółka, także jeżeli po większym terenie musicie, po gorszym terenie musicie jeździć, to takie mniejsze kółka mogą się aż tak dobrze nie sprawdzić. Moje są takie większe, tylko dwa i po prostu muszę ciągnąć pod, pod skosem za sobą walizkę, ale jedzie po wszystkim, po każdym rozwalonym betonie, po jakiejś takiej twardszej, twardszym gruzie, po czymkolwiek. Ja naprawdę tymi torbami rzucam, po prostu wrzucam do, wrzucam sobie po prostu do bagażnika, po schodach, wiecie, zrzucam praktycznie, targam. Jeszcze nie miałem żadnych problemów, ale plusem jest też to, że te części są wymienne, nówki są po prostu fajne i cichutkie, także jeżeli się interesujecie takim sprzętem, gorąco polecam, nowa seria. I to by było tyle. Zostawię linki w opisie jak zwykle i dziękuję bardzo za poświęcony czas i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej!